Bierzemy palec wskazujący, zginamy go w taki szpon, w ten sposób, żeby opuszek był skierowany w naszą stronę. Następnie na palca wskazującego kładziemy kciuk. Kąt między nimi to około dziewięćdziesiąt stopni. Od tego wspólnego skrzyżowania kciuk wystaje około centymetra i palec wskazujący to samo. Teraz należy włożyć kostkę dokładnie w środek między tymi palcami. Czubek kostki jest skierowany w lewą stronę. Wkładamy, wkładamy, wkładamy. O. I mamy teraz prawidłowy chwyt. Kostki nie należy, nie należy trzymać zbyt daleko od czubka. Wtedy kontrola nad kostką będzie bardzo słaba. Dlatego wkładamy jak najgłębiej, tak żeby nam tutaj czubek wystawał około dwóch milimetrów. I w ten sposób, jak spojrzysz, kawałek kciuka wystaje z prawej strony kostki, a kawałek palca wskazującego z lewej strony kostki.